Ja mam teraz takie pytanie, bo jest pan na Węgrzech. Jak wygląda sytuacja z oceną przez Węgrów? Bo rozmawialiśmy tutaj, zdaje się, kilka dni temu i mówił pan, iż właśnie jakby lider aktualnej opozycji w Niemczech mówi, że chce iść drogą Donalda Tuska, czyli skoro chce iść drogą Donalda Tuska, to rozumiem, że chce w podobny sposób mieć jakby takie lekkie podejście do systemu prawnego w Węgrzech. Jak to wygląda?
No tak, to wywołało pewną konsternację na Węgrzech, bo, bo, bo ludzie jednak może nie interesują się wszyscy, przecież tak jak my w Polsce nie interesujemy się polityką zagraniczną czy sytuacją w poszczególnych państwach, to jednak sytuacja w Polsce jest śledzona na, na Węgrzech. No nie tylko ze względu na, na moją <laughs> obecność tutaj i jej powody, ale, ale ze względu na to, że rzeczywiście dla Węgrów Polska zawsze była, jest i mam nadzieję, że będzie ważnym partnerem strategicznym budowy relacji środkowoeuropejskich. No i Polska, to, że, że Polska jest traktowana,
No tak, znów zgubiliśmy posła Marcina Romanowskiego. Tak mówię, z tego internetu do Budapesztu musi być strasznie daleko, ale za chwileczkę pewnie poseł wróci, więc, bo tak jak mówiłem wcześniej przed programem, już kilka dni wcześniej umawiając się na rozmowę, zapytałem właśnie, jak to wygląda na Węgrzech, jak Polska widziana jest, jak ta sytuacja Polski w kontekście systemowych naruszeń prawa jest widziana na Węgrzech. No i wtedy właśnie poseł przywołał tego, jak należałoby powiedzieć, Oppositionsführera, czyli węgierskiego Petera Magyara, który mówił, iż chce iść drogą Donalda Tuska, więc no, wydaje się być to dosyć niebezpieczne dla samych Węgier, ponieważ no, jeżeli ktoś chce w podobny sposób wyjść na trybunę węgierskiego Sejmu i powiedzieć, że będzie stosował prawo tak, jak on je rozumie. Oj, widzę, że poseł już jest.
o, znowu coś przerwało. Mimo tego no, normalnego zmęczenia jednak rząd Viktora Orbana cieszy się dużym poparciem i myślę, że, to, że, te, że, że, że nastąpi też pewne odbicie tej tendencji wsparcia dla Petera Magyara, ale żeby już nie, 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 nie wchodzić w wątki poboczne, tylko odnieść się bezpośrednio do tego, no, Węgrzy widzą, tak, co się dzieje w Polsce, no, że siłowo wchodzi się do mediów publicznych, posłanka pobita przy tej okazji, no, sytuacja, w której dwie urzędniczki są torturowane, czy ksiądz katolicki poddawani niehumanitarnemu traktowaniu, gdzie dochodzi do śmierci teraz. Przecież to też na Węgrzech odbiło się szerokim echem.
pani, pani, pani Barbary Skrzypek, no, która jest pierwszą tą ofiarą taką śmiertelną, wprost wskazaną tych prześladowań, no bo sprawa dwóch wież zupełnie wyjęta z kapelusza, już dawno umorzona, umorzenie potwierdził sąd lewicy w, w, w orzeczeniu sędziego, sędzi bynajmniej nie jakiejś propisowskiej, już tak używając skrótu myślowego. I, i nagle ta osoba dwa dni po przesłuchaniu bez adwokata, bez obecności osób obiektywnych, bez nagrywania tego. Za dużo tu jest przypadków i, i koincydencji, żeby mówić, że, że tam się nic nie wydarzyło i za dużo tej agresji również ze strony pani prokurator Wrzosek, Romana Giertycha, mecenasa Dubois, który no, sam tweetował po tym przesłuchaniu, że zamiast ucha prezesa będzie ucho prokuratora. No i jak w takiej atmosferze można w ogóle zaprzeczać, że, że ten zawał serca kobiety, która przecież jest, była tak, starszą osobą, już schorowaną, nie łączyć tego z, z tą nagonką, tak? Ja rozumiem też polityków, którzy to bagatelizują, przepraszam za takie sformułowanie, bo, bo, bo przepraszam, bo po mnie też te rzeczy spływają jak po kaczce. Ale jak ja sobie przypomnę, jak wchodziłem do polityki, jak emocjonalnie reagowałem na każdą krytykę, jak ja rozmawiam z wieloma osobami, które, których nazwisko tylko jest wspomniane gdzieś w mediach w kontekście różnych oskarżeń, tak? I jak, jak te osoby to przeżywają, tak? Jak korzystają z pomocy psychologicznej, więc wręcz psychiatrycznej, tak? Leczą się farmakologicznie, bo, bo dotyka ich sam fakt, że, że są atakowane w mediach, zupełnie oczywiście bezpodstawnie, no bo nie o żadne przestępstwa, tylko dlatego, że na przykład ze mną czy z kimś współpracują czy współpracowały. I, i, i w tej sytuacji twierdzenie, że przecież to nie ma absolutnie żadnego związku, no jest po prostu wyjątkową bezczelnością, tak? Mamy w Polsce atmosferę, taką ciężką atmosferę przemocy, atmosferę prześladowań, nie tylko polityków, no bo to też jest oczywiście bezprawne, ale politycy trochę powinni mieć twardą skórę i to ryzyko zawodowe. I Węgrzy to wszystko widzą, tak? Oni to obserwują i myślą sobie, my nie chcemy takiej sytuacji u nas za rok. I to, to te twierdzenia, ja też o tym mówiłem na początku dwudziestego czwartego roku, na przykład też w Węgrzech, na różnych konferencjach międzynarodowych, gdzie, gdzie pokazywałem im, słuchajcie, Polska, Polska jest teraz polem doświadczalnym, jak te operacje przeprowadzać. No one teraz, jakby te słowa się w tym sensie materializują, że mówi to już wprost lider opozycji węgierskiej, który chce zostać węgierskim premierem i tak jak Tusk budować państwo bezprawia, zamordyzmu, tortur w stosunku do przeciwników politycznych i do ludzi, którzy weszli im w, w drogę. Przy okazji oczywiście też niszcząc wiele projektów czy działań ze szkodą dla, dla obywateli, ze szkodą dla rozwoju gospodarczego, a z korzyścią właśnie dla zachodnich mocodawców, którzy go zainstalowali. No, Peter Madziar, Madziar, czyli Węgier, tak? Złośliwie nazywają go Peter Bruksela, tak? Nie, nie Węgier, tak? No bo, no bo wszyscy wiedzą doskonale, że on, tak jak Tusk został zainstalowany przez Brukselę i Berlin, tak samo Peter Madziar miałby być zainstalowany przez te same siły na Węgrzech. No oczywiście po to, żeby żeby Węgry przestały prowadzić suwerenną, korzystną dla obywateli swoich politykę, ale żeby mogły być znowu rezerwuarem taniej siły roboczej, rynkiem zbytu i jeszcze, przepraszam za wyrażenie, śmietnikiem dla, dla, nie, dla tych inżynierów i i architektów, którzy nie spełniają oczekiwań niemieckiego pracodawcy, tak? I, i o to tutaj tak naprawdę chodzi. No i oczywiście pamiętajmy też, że tandem Polska-Węgry blokował wiele działań. No sam w tym uczestniczyłem, zresztą we współpracy z Węgrami. Przez osiem lat żeśmy blokowali wszystkie genderowe pomysły w prawie rodzinnym. To akurat było możliwe, bo tam tu jest jednomyślność, więc mają prawo też być wkurzeni, mówiąc wprost. Przez osiem lat nie mogli robić tego, tego czego chcieli. Teraz Węgry tylko zostały na placu boju, więc dla Brukseli oczywiście też jest łakomym kąskiem to, żeby, żeby no zlikwidować tę ostatnią już formalną przeszkodę, żeby wejść jak w masło i wprowadzić centralizację Unii Europejskiej. I dlatego też powinniśmy wspierać Viktora Orbana i państwo węgierskie właśnie w tym samotnym w tym momencie oporze wobec tej, tych bezprawnych działań Brukseli, Trybunału w Luksemburgu, Komisji Europejskiej, które teraz próbują bezprawnie narzucać różne centralistyczne rozwiązania, a jeżeli Węgry by poległy, co nie daj Boże, żeby się stało i nie sądzę, żeby się stało, ale gdyby, gdyby do tego doszło, no to, to oni będą mogli już całkowicie legalnie praktycznie wprowadzić kompletną centralizację, bo nikt już nie powie w praktyce nie. No, Słowacy może, tak, ale no, nie wiem, czy, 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 czy w tej sytuacji rząd słowacki małego pięciomilionowego państwa będzie w stanie się opierać. To, że Węgry jako dziesięciomilionowe państwo są w stanie tak prowadzić tak suwerenistyczną politykę i opierać się tym przeważającym siłom wroga, no pokazuje tylko ich kunszt, ich zorganizowanie i ich męstwo, tak? Takie węgierskie, tradycyjne opór w stosunku do, do są w, trochę w podobnym miejscu w Europie, może trochę bezpieczniejszym obecnie, ale pamiętamy najazdy Tatarów, Turków, więc Węgrzy są twardzi, tak samo jak Polacy są twardzi, oby, oby również nie zabrakło tej mądrości, której nam zabrakło jesienią dwudziestego trzeciego roku, kiedy no wielu Polaków jednak dało się, dało się oszukać.